Takie pyszczaczki. W życiu by tak nie dały do siebie podejść. Ciabach, ciabach, za szyby. Was tu obserwuje wielki brat. Tylko nie wiem, gdzie reszta tych gwiazdusiów. Hmm? Bliżej na kaczora śpi. Ha, ha. Pięknie śpi. Nie wiedziałam, że on tak umie spać w tą stronę. A dziewczyny na leżąco, a kaczor na siedząco, stojąco. No to cię mam tu, widziałeś? Jak cię tu mam? Hmm, hmm, hmm.
No i tak. Kto ma żywinę, ten ma problemy. Ładne określenie, żywina. O właśnie, to jest jeden problem. A gdzie jest ta obsznurkowana? Gdzie jest ta obsznurkowana? Już nie widzę. I teraz muszę to całe towarzystwo zagonić. Zrobiłam szpital. I będzie... O, że wiosna nam nastała tu. I będzie w tym szpitalu. Już jedna jest od tygodnia. Ty wstań, bo mnie zaraz będziesz denerwować. Jedna jest od tygodnia. Nie wiem, co jej jest. Też nie chodzi. O, sznurek się chyba sam odkręcił. No ja nie mam zamiaru tak szybko iść. Nie wiem, dlaczego ty, skowronek, tak zasuwasz. No. A one strasznie nie lubią być ratowane. A trzeba teraz, żeby tego jednego oddzielić od stada, to trzeba całe stado zamknąć. I wyrychtowałam im tam zagródkę i wyrychtowałam szpital. I teraz skowronka dam do szpitala. No już. Idziemy się leczyć.
Proszę bardzo. O, sznurek nie ma. O Jezu. Przynajmniej jeden problem odpadł. Idziemy się leczyć do szpitalika. Nawet nie polowego. Bo go zbudowałam dla kaczątek. A kaczątek jeszcze nie ma, bo mamy marzec. Więc część będzie wysiedziana przeze mnie w inkubatorze. Część będzie może wysiedziana przez jakąś chętną, a część będzie kupiona, żeby była nowa krew. No i tak. Nie wiem, czy mówiłam, bo miałam wszystko kupić, ale niestety się okazało, żebym miała milion kaczorów. No to nie będę miała miliona kaczorów, bo mi kaczory na nic, chyba że na ukręcenie łba. No niestety. A wy tu, przepraszam bardzo, najkrótszą drogą idziecie? Przez las? Bo nie wiem. Ja mam się teraz tu przedzierać. Halo? Proszę bardzo mi stąd wychodzić. Wychodzimy stąd. Już. Kurczę blade. Proszę bardzo. Sio. Wychodzimy z tych szaczorów. Już. A kysz, a kysz. Ja nie wiem, czy wy musicie mi tak utrudniać życie. Ja mam naprawdę mało siły już. O. I jeszcze dużo roboty. O. O. Lasłam. Ja wam te krzaczory przetnę. Ale będę miała jeszcze więcej roboty przez to. Jakbym miała za mało. Idziemy do szpitala. Sio. O, leci tu. Tu leci. O, proszę bardzo, następna żywina. Darmozjad. Jeden. Tak. Ciekawa jestem, czy one zawiną tam, gdzie trzeba, czy nie. Nie zawiną, bo żarcie głupia postawiłam się w złym miejscu. O, już biała prowadzi. Żywina leci. O, proszę. Leci żywina. No już. No już. No proszę bardzo, już do szpitalika. Bo po już skowronek pada. Ładnie, ładnie, ładnie. Tu. Kierunek, kierunek leczenia.
O, bardzo ładnie. Pięknie. I teraz kierunek tak, wasza, wasza ulubiona sypialnia. Nieulubiona. Tak. Zamykamy ten teatrzyk. O! I do szpitalika. Proszę. Proszę, proszę. No już, już, już. Tak. Teraz muszę... Ojejku, jaki masz kołdun, biało się nażarło. Teraz muszę zamknąć ten telefon, bo to się nie da łapać i filmować. Skowronek z bliska wygląda tak. Proszę bardzo. Nogi ma niby sprawne, ale serce mu tak wali. Nie wiem, czy to będzie słychać. Taki łomot. Teraz, skowronek, pójdziesz się leczyć. Wiesz, na nogi. Na nogi, bo na głowę to już za późno jest. I tu masz taką koleżankę tych tu miejscu, o. I tu będziesz sobie rezydował, chłopie. Wiesz? Dopóki się nie wyleczysz. Kurczę, jak ja to zrobię. Dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Kaczucho. Spokojnie, kaczucho. No, leć. O. Teraz mamy, mam nadzieję, że przy tej chorej nodze nie będzie miał ochoty się seksować, a ona będzie miała towarzystwo. No, tak. Taki to i szpital. Zrobimy tutaj jaśniej, nie wiem, czy coś będzie widać. Mamy. Dobra, picie jest, żarcie jest. Odosobnienie i spokój. A tu reszta jazdusiów. Jejku, jejku, jejku. Nic się nie dzieje. Bo on nie może tak za wami chodzić i chodzić, bo ani je, ani nic, tylko się męczy. Musi odpocząć troszkę. Nie wiem, nogi nie ma złamanej.
No teraz to ty już, Leo, dobrze chodzisz, tylko kulejesz, bidulo. Hm. Nie wiem, co tu się nagrało, co tu się nie nagrało. Zobaczymy. Gdzie to tutaj ten żab jest? A lezie, lezie, lezie. Lezie. Żab. Proszę Państwa, atakują nas. No, żab przelezie przez płot i się skończy. Jakiś taki mało skoczny ten żab. Dziwne. Może też obudzony nie skacze, tylko lezie. Gdzie on jest? Szare na szarym. Ehe. Nie wiadomo. Gdzieś się skrył. No co? No co? No co? No co? O Jezu, no. Co? Druga żaba was atakuje? He? Idą za nim. Idą za nim, dojdą do furtki i się skończy. Bo dalej już nie pójdą. Mm, mm, mm. Tararara. Eee, żabę dopadły. Ropuchę. Ropuchę. Idzie do stawu ropucha, a one za nią. No. I co? Poszła sobie. Niedobrze. Ale one jej nie atakują. Obserwują. A tak może mi wyszło. Wyłączyłam. Może filmowałam w ciemnościach kiedyś. I tak zostało. No już przeszła sobie. Poszła sobie i już nie ma nic. Żadnej ropuchy. Koniec.